Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku Minecrafta na obcasach. Dzisiaj, tak jak zapowiadałam, obejrzymy nasze obserwatorium. Ci, co śledzą Facebooka, poczynania moje z budowy widzieli. Coś dziwnego mi się, słuchajcie, stało na obcasach. Tak, w międzyczasie tutaj już wam się to wszystko, co budowałam, ukażę. Stało mi się coś dziwnego, bo w końcu zrobiłam update do wersji 1.5, ale po wgraniu Mo Creatures one w ogóle mi się nie pokazują. Nawet itemy, które wcześniej miałam, również poznikały. Na innych mapkach, jak stworzę sobie nowy świat, na przykład Mo Creatures jest, normalnie zwierzątka biegają. Tutaj, jak widzicie, tylko te standardowe zwierzęta się błąkają, innych nie ma. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Jeżeli byście znali przyczynę i jak to mogę naprawić, byłabym naprawdę Wam bardzo wdzięczna za pomoc. Bo jednak jak tutaj teraz jest dość pustawo na tym świecie, to takie jest jakoś inaczej. Już się przyzwyczaiłam, że poza kręcącymi się świniami jakieś inne potworki mi biegają. Tak, tam już stąd widzimy obserwatorium. Tutaj to jest jeszcze niewykończone, bowiem też chcę zasięgnąć Waszej rady. Ogólnie tutaj w niektórych miejscach tako będą jeszcze kolumny podtrzymujące całe to sklepienie. A ogólnie chciałabym zrobić tutaj jakieś takie muzeum Minecrafta. No tak to określałam, jak zastanawiałam się nad tym. Polegałoby to na tym, że po prostu byłyby tutaj wszystkie możliwe pokazane bloki, nie bloki i każdy byłby podpisany tabliczką. Takie wszystko byłoby taki jakby przegląd wszystkich itemów minecraftowych. I właśnie nazwałabym to Muzeum Minecrafta. Tak, teraz mi się przypomniało, że nie zebrałam trawy, która mi będzie jeszcze potrzebna tam na górze do obserwatorium. Ale to zaraz nadrobimy. Tak, tam mi się już skończyło mi się szkło i to jeszcze nie jest właśnie wykończone. To wszystko jest jeszcze właśnie w fazie budowania. Tutaj, jeszcze tutaj na przykład tą ziemię będę musiała powykopywać z dołu, bo ona nie jest tutaj do szczęścia w ogóle potrzebna. No tak, dobra, ja to będę kończyła na kolejny odcinek. Jeszcze w ogóle chcę tutaj wykombinować jakieś fajne oświetlenie. Dobra, tu mam jedzonko. I właśnie zastanawiam się nad układem, czy to jakoś podzielić na jakieś po prostu zbroje, nie zbroje, bloki budowlane, bloki drewniane. Tak, a tutaj, co ostatnio mi powiedzieliście, że tamto to był golem. Ja go pokonałam I tutaj właśnie jest blok diamentu zdobyty w zacnej walce z golemem. Jeszcze potem drugiego pokonałam i mam blok szmaragdu, tak więc również go sobie tutaj ustawimy. No i żeby było ładniej kolorowo, jeszcze sobie ten czerwony postawię. Bardzo mi się podobają w ogóle te bloki redstone'owe, fajnie, że je wprowadzili. W sumie jako tako zastosowania u mnie raczej to mieć nie będzie, ale ładnie się komponuje i wygląda. Tak, tutaj mamy schody już na obserwatorium. A tutaj sobie zrobiłam taką mini dżunglę, tak właśnie z oddali, jak widzieliście, to dość fajnie się komponuje, jak ta wieża z obserwatorium wychodzi z takich drzew. Tam, w tamto miejsce, gdzie jest zaznaczone, pójdziemy. Właściwie dzięki obserwatorium je odkryłam. I tam też ostatnio troszkę pracowałam. Tak, teraz, no to jest nudna i żmudna droga, wejście na górę. Ale stwierdziłam, że schody będą na pewno ciekawsze niżeli drabina. Również na Facebooku śmieliście się, że kto ukradł Madzie, Madzia by z kobla nie zbudowała. Owszem, no ja mało buduję z kobla, ale ostatnio miałam znowu taką nostalgię na stare, dawne czasy, moje pierwsze budowle minecraftowe, gdzie dość dużo kobla używałam, tak więc stwierdziłam, że obserwatorium może być zrobione z kobla, zwłaszcza że jego mam pod dostatkiem, więc niech będzie z kobla, taka różnorodność też. Tak, to jest właśnie obserwatorium. Na początku w planach było, że wszystko było oszklone, wszystko stąd było widać. Ale tak to takie puste mi się wydawało, więc stwierdziłam, że tutaj można zrobić ogród, taki no ogród, no też nie do końca ogród, no tak posadzić drzewka. W każdym razie właśnie teraz muszę to dotrawić. Ja już nie będę czekała, aż to porośnie, bo to się przeważnie dość długo czeka. Mamy 8, tego jest 4. W ogóle zaczyna mi się przecinać gra, bo z tej wysokości wszystko inaczej się wczytuje. Zaraz sobie w ogóle pooglądamy widoki stąd. Właśnie bardzo szkoda, że nie mam Mo Creatures, bo jak zaczynałam to budować, jeszcze byłam na wersji 1.4. Mo Creatures mi ładnie działało. Tak więc miałam to wszystko, to swoje wredne ptaszysko, co skrzyczało i stąd bardzo fajnie się skakało z tym ptakiem i praktycznie z tego obserwatorium bez problemu dolatywałam do mojego domu. Tak, tu się dalej wczytuję. Hop. Chciałam sobie więcej trawy posadzić, ale stwierdziłam, że wezmę najpierw, porosnę to zwykłą trawą, a potem mączką kostną i będzie szybciej wysadzanie trawy niż zbieranie nożycami.
Tak, stąd zawsze da radę się zabić. I niejednokrotnie spadłam, budując schody. I to też tylko tutaj, w tym miejscu koło wieży spadałam. Ale już jak budowałam okrąg, to mi się nawet od tu zdarzało spadać na sam dół. To tak wiecie, naprawdę sympatycznie się leci i morduje i się rozsypuje. No, z tytułu właśnie dość dużej wysokości są takowe błędy, <laughs> więc wiem, gdzie są lawy, surowce i inne tego typu rzeczy. Stąd już się chyba dalej domek nie wczyta. No brzegi domku mi się tutaj wczytują. No mówię, w każdym razie z ptakiem to się bardzo fajnie tam leciało. O, trawka porasta, jak miło. No, wczytaj się. Dobra, może tędy zobaczymy. Tak, tutaj widzicie jest ścieżka. Tu jest mój port, z którego łapałam ryby. I tędy zrobiłam właśnie ścieżkę do tamtego wyznaczonego punktu. Ej, no mogłoby się wczytać, zacne rzeczy chcę tu pokazać. Tak, przy okazji stąd bardzo dobrze widzicie ten błąd, na który ja w każdym odcinku ostatnio narzekam, czyli tą równą linię, gdzie się krzywo wczytywało. W każdym razie tutaj, gdzie są drzewka, ja mniej więcej starałam się to w jakiś tam sposób pokrzywić, że tak to powiem. Jakieś tutaj, jak widzicie, robiłam zawijasy z trawy, to trochę z piasku w tą stronę. O, już możecie powoli widzieć. Tutaj odkryłam drugą wioskę NPC-ów. I w związku z tym tam poszłam sobie ją troszkę zagospodarować, ale to już później zobaczymy. W każdym razie, jeszcze tutaj będę musiała popracować nad tym, że chcę tu z brzegów drzewa popowieszać liany, żeby to było tak w miarę dziwny sposób olianowane. A tak, a zapewne też widzicie, że tu są drzwi. Tutaj sobie zrobiłam windę w dół, bo schodzenie schodami jednak mi się nie uśmiecha do końca. Tak, spadamy w nicość, że tak powiem. To plum. Ui! No. I żyjemy. <laughs> Tak, no właśnie tym bólem jest tylko to, że trzeba schodami maszerować na górę. A i co mi się w 1.5 nie podoba? Błędy ze światłem, no to jest tragedia. No mój domek wygląda tragicznie. Tam ono nie jest może w niektórych miejscach super perfekto oświetlony. W każdym razie przez to w niektórych miejscach wydaje się, że jest inny rodzaj drewna, co mi się naprawdę bardzo, ale to bardzo nie podoba. Dobra, ja teraz chcę zejść jakoś w miarę kulturalnie. Dobra, tu się nie zabiję. No, troszkę bolało. Tak, jeszcze tutaj właśnie... No dobra, nie bij się. Tutaj w tej części już poobsadzałam to wszystko drzewami. Jezu, strasznie mi klatkuje z tytułu wczytywania się.
Tak, tutaj było właśnie bardzo dużo tych różnego rodzaju niedźwiedzi, pand i tego wszystkiego. I właśnie nie wiem, dlaczego na moim świecie tym się nie generuje. Już myślałam, że może jest coś ustawienia, ale nie. Stworzyłam nowy świat i na nowym świecie normalnie wszystkie zwierzęta są. Więc nie wiem kompletnie, czym to jest spowodowane. Tak, tutaj na tej górze, no ja niestety nic nie poradzę, to będzie tak wyglądało, jak wygląda, że to jest prosta linia. A tutaj właśnie możecie zobaczyć moje poczynania, że to nie jest już równa linia, tak jak było, bo to o tędy dokładnie biegła równa linia. Zresztą nawet możecie zaobserwować, że tutaj teraz nawet trawa jest jaśniejsza. Tak, a tu było pełno węży kiedyś. Tak, Madzia wzięła na wspomnienia. Tak, to tutaj mamy drugą wioskę. W ogóle śmieliście się, że pierwsza wioska to jest zaczyna przypominać miasteczko. No jeszcze trochę i ratusz nawet wybuduję tamtym NPC-om. Tutaj natomiast to jest wioska pieczonego ziemniaka. <laughs> Tak, stwierdziłam, że tak tę wioskę nazwę. Tutaj niby wstępny ratusz, czy nie wiem jakby go nazwać, kościół. Tam jest taki sam drugi, tylko że z kobla. Tego zrobiłam sobie z drewna. Zaraz będzie noc. Zaraz będzie ciemno. A czemu wioska pieczonego ziemniaka? Bo ja postanowiłam, że wszędzie, na każdej farmie, którą oni tutaj mają, zasadzę sobie ziemniaki. Tak, stąd powoli widać, chyba tam dalej już się nie wczyta. Obserwatorium nawet dość fajnie wygląda. Myślałam, nie trzaskaj drzwiami. No wieśniaki, no. W każdym razie myślałam, żeby jakąś wodę puścić z tej góry. Tylko też, wiecie, nie ma pewności, jak to się rozleje, żeby wyszedł ładny wodospad, więc na razie się od tego powstrzymuję. Tak, wieśniaki, jak widać, się wstydzą, uciekają przed nami. Tutaj zrobiłam wieśniaczkom bibliotekę. Biblioteka taka, powiedzmy, z czytelnią. Żaden wieśniak tutaj mieszkać niestety nie chce. Nie, to nie, łaski bzy. I właśnie stwierdziłam, że dość ciekawie będą tutaj drzewa dżunglowe wyglądać. A tu też wieśniak żaden nie chce mieszkać? No oczywiście, zawsze. W tym domu, który ja wybuduję, nie chce wieśniak mieszkać. Przybrzydłe to. A tutaj była ta też farma, hodowla tej pszenicy. Ale one sobie tutaj łaziły, deptały, więc stwierdziłam, że zrobię im basen. No to teraz nic nie dapczę, tylko stoją. I jeszcze tutaj w ogóle tam dalej miałam jeszcze coś budować, ale niestety przestrzeń jest zbyt mała, więc będę budować to w tamtej drugiej wiosce. A co to jeszcze zobaczycie. Tutaj miałam największy problem, bo najpierw musiałam tutaj to rozkopać, ten teren, bo tutaj kiedyś były słonie. <laughs> Wiem, jak to brzmi, Madzia bajki opowiada. I one tutaj ciągle mi wskakiwały i wszystko tratowały. I tu był drugi problem, bo natomiast ten domek tak od dachu był zasypany piaskiem. Tutaj było wejście, ale to wszystko o tak na równi było piaskiem zasypane i ja się tutaj męczyłam, bawiłam z tym.
No idź spać. Tak, tutaj w miarę ten domek wydekorowałam. No i w sumie tyle z tej wioski tutaj jest. Tutaj zaraz jest właśnie ten biom zimowy, ale tam nic ciekawego i godnego uwagi w sumie nie znalazłam. W sumie w tej wiosce to najbardziej mi się podoba to, że jest dużo NPC-ów, bo ja głupio zrobiłam, że w tamtej wiosce w przypływie złości połowę NPC-ów wybiłam i teraz ich nie ma. Mówiliście, że mogę łapać zombie NPC i je jakoś tam się przytrzymuje czy coś i one się zamieniają w zwykłe zombiaki. No, nie bawiłam się jeszcze w to, w ogóle po wgraniu Mo Creatures na 1.5 nieco, że nie mam ani innych zwierzątków, tych, które powinny być, to jeszcze w ogóle tutaj nie ma żadnych potworów. Więc nie wiem, o co chodzi, liczę, że mi z tym pomożecie. Co do tego obserwatorium, to jeszcze właśnie jak macie jakie pomysły, jakie tam w środku udekorować, to liczę też na waszą pomoc. Mniej więcej na sam motyw, wydawało mi się, że zombie warczy. Na sam motyw w środku, to już taką mniej więcej koncepcję mam. No, zobaczymy jeszcze, wiecie, że mi się dość często wszystko zmienia. A zaraz jeszcze idę, bo wam nie pokazywałam. A pytaliście się, gdzie podziały się drzwi do lasu. Tak więc drzwi do lasu są, zostały przeniesione obok kościoła. Ale kilka osób pytało, właśnie nie pamiętam, czy ja je wcześniej pokazywałam, czy nie, ale one są. Tak, a jeszcze tych propos zwierzątek z Mo Creatures, to jak widzicie, tak, tutaj oczywiście zebranie konstantych, sio. Te moje zwierzątka wszystkie są, one się normalnie rozmnażają, z nimi jest wszystko ok. Ale nie wiem, o co chodzi, że nie ma tamtych zwierzątek i nie ma potworów. To jest właśnie dziwne, to mnie trochę boli obecnie w Minecrafcie moim i naprawdę chciałabym to naprawić. A już się zbliżamy do drzwi do lasu. Tak, kocia armia. Chociaż dzisiaj cicho. O, powiedziałam w porę. Tak, jak drzwi do lasu były tu, a powstał kościół, więc drzwi do lasu przeniosłam w to miejsce. No, więc wszystko jest na swoim miejscu, więc o drzwi do lasu się nie martwcie. Ja wiem, że bardzo je lubicie. Tak, i to wszystko, co ostatnio zrobiłam na obcasach, ale też ostatnio wzięło mnie w końcu na... Jakieś zjawy widzę, bo... W końcu mnie, słuchajcie, wzięło na wybudowanie domku na Avalonie, tam gdzie gramy z Qusimem. I właśnie teraz, tak przedpremierowo, pokażę wam ten domek. Tak, znajdujemy się na Avalonie. Tutaj już przygotowanie do odcinka zrobiłam, w sensie bałwany i ten domek, ale tutaj nam gości się spraszali.
A, podejrzewam, że jak zrobimy tutaj bałwany, to będzie niezła jadka. Ale to w odcinku. Dzisiaj przedpremierowo zobaczycie właśnie domek. W sumie to pierwszy raz na taki styl domek budowałam i jak nie patrzeć, jestem z niego naprawdę zadowolona. Może z zewnątrz jakoś tak fantastycznie nie wygląda, ale mi on się <laughs> podoba. Taki troszkę inny, taki nietypowy, bo zawsze wiecie, że ja z drewna buduję. A tutaj chcąc wykonać jeszcze drugie zadanie, które mówi, że mamy mieć 3 staki cegiełek, to stwierdziłam, że właśnie coś takiego zrobię. I domek mniej więcej tak się prezentuje. Jeszcze tak ogólnie jak widzę, on ma troszkę niedociągnięć. Sobie przy was to poprawię na szybko. Tak, moje koty już tam też przyniosłam. Qusim się ucieszy. Tak, pies też jest. Tak, i domek mniej więcej tak się prezentuje. Oczywiście są też moje ukochane bugi ze światłem, których wręcz nie znoszę. To jest tu. Tak, domek jest mały, jest, że tak powiem, skromny. Praktycznie starałam się zużyć wszystkie takie sensowne materiały, typu takie skałki, które gdzieś tam kiedyś się zbiły. Tak, i tutaj jeszcze chciałam zrobić taki, nie taki, ale ala daszek chciałam zrobić. Tak, na górze, jak już widzieliście... Boże, coś strasznego tu słyszę. Zaraz muszę sobie pomóc. Tak. Tak jak widzieliście, tutaj zrobiłam sypialnię mi i Qusimowi na górze. Tam jest jedna skrzyneczka. Dobra, tu nic nie będzie, bo mi zabrakło surowców. Tak, i domek jest właśnie taki nietypowy, bo nie to, że jest z cegiełek, to jeszcze jest taki inny styl. No na przykład wymyśliłam, gdzieś właśnie widziałam domki budowane właśnie tak na nowoczesno, że tak powiem. I właśnie, że takie gdzieniegdzie brzegi były wykończone innym jakimś surowcem. I tak właśnie tak stwierdziłam, że tutaj coś takiego mogę spróbować. No, domek mi się <laughs> naprawdę podoba. Chociaż powiem wam, że na obcasach bym takiego u siebie nie chciała. Te co na obcasach zawsze mi się wybitnie podobały. Ten tutaj do tej serii mi pasuje, tutaj naprawdę będę się dobrze nim czuła, ale na obcasach mimo wszystko on mi nie pasował. Tak więc tutaj możecie przedpremierowo dzisiaj obejrzeć ten domek. Aha, bo to ja tu schodki dałam. Tak, to są schodki, dlatego tu nie da się postawić pochodni. W sumie obie wybijemy. Damy je tu. Dobra. No, tak więc to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku Obcasów. Kolejny odcinek myślę, że już niedługo. Odcinek Avalonu, mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu z Kusianą zbierzemy się na nagranie jego. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!